Dzień dobry, witajcie. Nagrywamy jednak drugi odcinek World of Tanks. Nagram wam jutro, nagram wam e, p, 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 Phantasy Star Online. A tak dla hec. Czekajcie, bo coś mi... Aha, okej. Tu jest dobrze. Aha, tu też jest dobrze. Jedziemy nisz, niszczarą. Niszczarą. Albo może na początek sobie pojedziemy artą? Nie, niszczarą jedziemy. Tak. Okej. Mam tam jakieś operacje wzmocnień, ale to tam wali to. No ogólnie to jest mało ważne, to naprawdę. No, trzeba mieć konto premium, nie lubię tej mapy, bo jest gówniana na niszczera. Ja, bo to są budynki wszędzie, no i to tak ta niszczara raczej na daleki zasięg. Albo z tej strony, albo z tej strony, no to tak kicha, nie? Mógłbym grzmieć, no i traktować niszczarę jako meda. Słabo na tym wyjdę, bo mam małą żywotność. Dobra, parę sekund zostało. Okej. Myślę, że pojedziemy sobie tutaj, się schowamy za wzgórkiem. Mm. Zobaczymy, jak inne niszczary pojadą. Tamtędy. Tam została jedna. A w ogóle jakich my mamy przeciwników? Jakie poziomy? Ósemki. Kiepsko. Dobra, może tu się gdzieś przykitrać. Bo takim małym wzgórkiem. O. Tutaj lipa. Tutaj mamy jakiegoś meda. Dobra, jedziemy za nim. Dobra, to możemy się powoli przekraść. Za wzgórzami. Ale tam to ja się nie chcę wychylać. Więc bym wolał pojechać tędy. O. I tutaj przypolować. To jest lepszy pomysł chyba. No chociaż wcześniej tego nie robiłem. Ajajajajajajaj. Dobra, dobra. Odpuść. To pojedź tędy. No. Kuźwa. U, u, mamy cię. Dobra. Dzień dobry. Dobranoc. Tam jedzie jakiś ciężar.
O, Arta już we mnie wali. Dziękuję. O, o, o. Na bogato. Kuźwa. Nie mam go? No jak? No weź go. W cylinder go traf. No, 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 no. Kurde. Tam będzie jeszcze jakiś. Dobra. Zdjęty. Nie przeze mnie. Dobra, tam jest ciężar i tam jest niszczarka też. Dobra, podjedźmy. Aha. No. <clears throat> Dobra, zobaczmy. O kuźwa. Wow, ty panie. Nie, nie, nie. Wow, prawie. A... Dzień dobry panu. O kurde, niszczarka mnie ściągnęła. Kurde. Co ja robię? Nara. Oho. Niszczarkę bym chciał zdjąć. E, dobra. Dostał. Ale ja już nie przetrwam tej bitwy. No. No fajnie było, tylko że zrąbałem. Jak zawsze lama. Jak to wiele osób mi mówi, ja nie umiem grać. Także potwierdzam, nie umiem grać. No. A ja ciekawe właśnie. Nie no, wpierdziel będzie. No, córcia przyszła. Kto tam jest? Dobra. Porażka. Ciekawe, czy go namierzy. No, nie zdąży.
A ten co? Śpi? A, to bot jest. Dobra, nara. Dlaczego boty jeżdżą w ogóle? Nie no, to trzeba zgłosić w ogóle. To oni tego nie widzą? Gdzie on jest? Eee,
Mama, i widzisz, wczoraj byłam.
sorry, ale córkę słychać, bo drze tę chałapę. Eee,
Nie, może na razie. No zobaczymy w święta, jak będzie to. Na razie biorę te prochy i jakoś widzisz, funkcjonuje. No. Miałam naklejone, jak mnie bolało, to wytrzymam.
dobra.
No, to posiedziałam tego prochu.
Okej.
Teraz zobaczyłam, że on, wiesz, pomaga. Idę usiąść do kuchni.
A nie gadajcie w tych drzwiach, bo was słychać. No po co ja mam mieć w gameplayu wasze głosy?
A ona widzi, jak ona ten ma klucze,
Kurde, osiem minut.
ona ma pełno apartamentów.
Zrąbany gameplay. Ciszej!
Cicho bądź tam.
No ale was słychać w mikrofonie przecież. No. Nie potrzebuję was, żeby było słychać.
Będzie lepsza oglądalność.
Tak, super, no. Jak na...
Już tą, tą grę i dawaj od razu do strzyżenia.
Ta? Obudziłaś się? Wampirzyca w nocy. Dobra, jedziemy artą. Sorry za te teksty, ale no my się kochamy, to tak jest. Eee, zaraz. Tam jest baza ich. Ale teraz ja mogę przykłócnąć to gdzieś tutaj. W sumie.
O tak. Ci... Kuźwa. Dzień dobry. No i gdzie wy macie bozi-, boziunkę? Tutaj gdzieś, to pewnie tutaj gdzieś coś stoi. <clears throat> Albo i nie. Oho! Mamy cię. Albo i nie. Kurde, no tu gdzieś wziął, złamał drzewa. A, dostał. Dzień dobry, krytyk. Czary z mleka, chłopie. Po drzewkach się was rozpoznaje, dziady. O, stąd też gdzieś pocisk poleciał. No, jednak doświadczenie ma, ma wpływ jakiś. O, dzień dobry. <clears throat> Przepraszam. Oj, tak, tak, tak. Stój, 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 stój. No i który? Ło, trzech was tam jest, ale żadnego nie trafiłem. Ekstra. No kurde. O, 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 o. No kurde.
You fixed the track. Get going.
Kurde, ja dostaję od kogoś. Shit, od kogo ja dostaję? Od nich? Nie, od arty. Łopanie. No weź to naprawiaj.
Track's up, my biceps.
Dobra, ja was i tak tutaj będę namieszał. <clears throat> O, dzień dobry.
Pięknie. Elegancko. Dobra, następny tutaj jest. O kuźwa. O, o, już? Lajcik mi tu podjechał. No masz.
This was just a machine. Come on, everybody out.
Dobra. Tu. Mistereczka. O, o, o. No, masz go? Chłopie. Tam masz. Ciężara. Ładnie. O. Wow. No tego meda trzeba było walić. No wal go. No, no, no. Do dupy.
Trafi go. No tak na pewno nie. Ma go. Teraz ma. No. No, tro... no nie! Co on zrobił? Dwóch zostało, a drugi? Ten sobie snajpi. No tamtego chyba nie sięgnie. Jeden do trzech, dwie arty i med. U nich. A u nas jeden... Jeden niszczyciel. Z tym medem jakby sobie poradził, to ma duże szanse na to, żeby arty rozwalić. Mm, właśnie, tylko że teraz go nie namierzy. Ten med był tam, pewnie pojechał tamtędy. No, dziękujemy. Magic go ma. Albo i nie. <laughs> A tego prawie ma. Dobra. Ej, bum. Ale peszek. Ale peszek. Dobra, taki krótszy odcinek. Jedna bitewka, bo córka przyszła, a niestety czeka mnie strzyżenie, pierdoły, bajabongo hej. Nagram wam tam coś jeszcze, na pewno. Zagramy sobie jeszcze lightami, medami, ciężarami, żebyście mieli porównanie, jak to się ogólnie gra. Także trzymajcie się na razie, hej.